Chirurgia plastyczna ma to do siebie, że jej działania skupiają się w tkankach będących pod skórą, czyli jakiekolwiek nieprawidłowości w tworzeniu się zrostów tkankowych, które są 2, 3, 4 cm pod skórą, mogą się manifestować na jej powierzchni. Co za tym idzie, bardzo istotnym jest, żeby po operacji włókna kolagenowe, które decydują o wyglądzie tych zrostów, były prawidłowo ułożone w przestrzeni, nie były za bardzo zaciskane, gdyż wtedy na skórze mamy nierówności. Należy jednak pamiętać o tym, że ta skóra musi być odpowiednio zaopatrzona we wszystkie substancje odżywcze, w tlen, musi być prawidłowy przepływ płynów zewnątrzkomórkowych, tak żeby nie tworzyły się zastoje chłonne. Dla przykładu można powiedzieć, po operacjach cesarskiego cięcia, kiedy te wzrosty nie są prawidłowe, wówczas nad linią cięcia tworzy się taki zastój chłonny, który bardzo deformuje brzuch, mimo że sama blizna może być bardzo ładna. Podobnie ma się rzecz przy abdominoplastyce. Dlatego u nas, jak leczymy pacjentów po różnego rodzaju operacjach plastycznych, zwracamy uwagę z jednej strony na to, żeby skóra była równa, żeby jej przesuwalność była optymalna, taka jak takiej skóry niepoddawanej operacjom, ale też stwarzamy warunki do tego, żeby prawidłowo odtworzyły się układ naczyniowy, jego część tętnicza, żylna oraz chłonna, bo prawidłowość odtworzenia się tych układów będzie decydowało o tym, czy w przyszłości ta skóra dłużej zachowa swój młody wygląd i pacjent będzie lepiej wyglądał. W związku z czym tak naprawdę zajmując się tkanką, nie zajmujemy się tylko blizną, którą widzimy na skórze, ale wszystkim tym, co jest pod nią, bo chirurgia plastyczna, jak wspomniałem, ona tak naprawdę widzimy na skórze tylko jej drobną manifestację. Zdecydowana większość dzieje się pod skórą i to w przyszłości będzie miało decydujący wpływ, jak ta skóra będzie się z biegiem lat zachowywała. Warto o tym pamiętać.